O, cześć, no witajcie, z tej strony Lukasobo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj jesteśmy znowu na Let's Playu. Dawno w sumie Let's Playów nie było, bo około 3 tygodnie temu, dobrze tak liczę. Ale dzisiaj oczywiście, że odcineczka nie mam. Znaczy miałem mieć od zera, ale że Konrad niestety się chyba rozchorował, więc oczywiście tam życzę mu wszystkiego, oczywiście zdrówka, jeśli to ogląda. Ale niestety chłopak mi potrzebny jest na seryjkę od zera do milionera, więc samemu też się nie zabierałem do tej seryjki do nagrywania, ale dzisiaj oczywiście lecimy z Let's Playem. Dzisiaj, jak widzicie, taki oto ładny zestawik. Czwóreczka wraz z RCW. Jak mam być szczery, chyba raz na moim kanale, raz było tylko rozwożenie wapna, więc postanowiłem, dobra, trzeba coś zrobić nowego, więc jeszcze, jeśli nie było jeszcze takiej akcji, ale jak było, no to w tamtym farmingu, więc to było bardzo dawno, więc chciałem po prostu takie coś porobić. A takim zestawikiem jeszcze nie było, proszę bardzo, taka czwóreczka żółta z Mokrzyna oczywiście i RCW, też moim zdaniem spoczko. No i oczywiście poczciwa siuntka, której oczywiście na ostatnim odcineczku z Let's Playa mogliście widzieć w sumie już ją. Proszę bardzo, z obciążnikiem, którą dzisiaj będziemy właśnie ładować wapienko. A i co, proszę bardzo, tutaj mamy takie pole, oczywiście wujaszka Staszka te pole jest. No i dzisiaj mam nadzieję, że rozwieziemy to oczywiście w całe pole. No ale oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale oczywiście zanim zaczniemy roboty, no to oczywiście trzeba, ojej, sorry, że się tak powtarzam, ale no, oczywiście trzeba pierw załadować oczywiście rozrzutnik wapna. I to jest, bądźmy szczerzy, najważniejsze, proszę bardzo, o. Dobra, do przodu jakiś bieg daj. No i mam nadzieję, że taka akcyjka się spodoba wam. Jeszcze, znaczy nie jeszcze, no dawno nie było takiej akcyjki. A po drugie chciałem troszeczkę przetestować, bo jeszcze, jak mam być szczery, RCW, no może trochę głupio zabrzmieć, ale, czy zabrzmieć, no nie wiem, czy zabrzmieć, ale nie. Ale jeszcze RCW nie robiłem farmingu, jak mam być szczery, aż jestem w szoku, tak sobie teraz myślę. Czy farmingu 22 oczywiście. Farmingu 22 jeszcze chyba mi się nie przydarzyło, żeby pracować na RCW, więc w sumie spoczko, te let's play są pod tym względem spoczko, że maszyny, które jeszcze, można by rzec, nie przetestowałem w tym farmingu, oczywiście mogę testować, więc to jest moim zdaniem spoczko. Testować pod tym względem, że później na przykład na seryjkę, no na przykład od początku do majątku, można zawsze wykorzystać takie modziki, na przykład RCW, to w sumie mogę śmiało wam powiedzieć, że na pewno na serię od początku do majątku w końcu kiedyś tam zawita w przyszłości. Pewnie to będzie niedalekiej przyszłości oczywiście, bo tam jak już zaczynamy się troszeczkę rozwijać, więc tam podejrzewam, że niedługo przyjdzie czas, kiedy te RCW będzie trzeba kupić oczywiście. Proszę bardzo, chyba jeden wózeczek już jest załadowany. Oczywiście tam już wcześniej sobie poładowałem troszeczkę, żeby całego Dobra, naładowany jest, kurka, rurka. Oczywiście wcześniej już troszeczkę ładowałem go, znaczy rozrzutniczek, żeby wszystkiego nie robić na odcineczku. Więc spoczko moim zdaniem. Dobra, oczywiście dzisiaj gramy również bez hudów, tak jest, więc czekajcie, tak sobie teraz pomyślałem, czekajcie, tylko Ctrl C jeszcze tutaj, o. Ctrl, nie Ctrl W, bo nie chcę żadnego tego GPS-a włączać, tylko oczywiście najpierw rozłożyć, o proszę bardzo. <clears throat> Rozkładamy oczywiście. O, i lecimy sobie oczywiście. O, troszeczkę, no zobaczymy jak sobie poradzi dzisiaj oczywiście ta czwóreczka. Dobra, chyba tyle będziemy jechać, też nie ma co za szybko, czekajcie, a kolejny. No niestety, znaczy, niestety, bo niestety, ale granie bez hudów, no to wiąże się z tym, że niestety nie wiadomo ile się jedzie tak kilometrów na godzinę, ale jak mam szczerze, to się chyba będziemy jeździć tą właśnie tym biegiem, chyba lepiej. Chociaż nie, jedźmy, o, proszę bardzo, troszeczkę szybciej, o, to jest lepiej. Mam nadzieję, że mi będzie słychać, ponieważ troszeczkę potestowałem, tylko nie, że potestowałem, ale podgłośniłem sobie dźwięki maszyn, ponieważ chciałem, żeby te maszyny były słychać coś na odcinku. No bo niestety, jak mamy szczerze, na wszystkich odcineczkach praktycznie nie słychać. Po części to spoko, bo może mnie nie zagłuszają, to też trzeba powiedzieć. Czekajcie sobie. Zacznijmy najpierw od tej strony wszystkich. Czekajcie, źle to troszeczkę zrobiłem, no ale dobra, jedźmy sobie ten przejeździk już. O. Czekajcie, bo tu się rozrzuca. Czekajcie, o, tak jak mówię, podgłośniłem sobie maszynki. To znaczy troszeczkę za szybko jadę, nie? O. A czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, tutaj i tu. O, i teraz. To powinno mi teraz nawet troszeczkę wolniej. Nie, tu już szybciej troszeczkę, o. Teraz wam powiem szczerze, elegancko powinno jechać, o. Nie no, teraz to troszeczkę chyba za wolno. Chociaż nie, tak moim zdaniem będziemy jeździć. O, proszę bardzo, już praktycznie cały rozrzutnik wapna. No ale trudno. Pierwszy przejeździk musi być oczywiście do przyzwyczajenia. Bo oczywiście jeszcze chciałem dopasować bieg, a tak to będziemy jeździć tylko na tym biegu. No a po drugie, no niestety TRCW jest troszeczkę, nie tak troszeczkę, tylko w sumie bardzo malutkie, dobra. No praktycznie będziemy jechać kolejny raz, kolejnym już przejeździk, tylko sobie oczywiście teraz załadujemy. Więc podejrzewam, że dzisiaj siuntka nie będzie się nudzić na pewno z ładowaniem. Bo akurat podejrzewam, że tego ładowania będzie miała naprawdę dużo. Wracając do tych dźwięków, to sobie podgłośniłem oczywiście w ustawieniach giereczki, żeby po prostu te dźwięki maszyn były po prostu większe. Ponieważ jak miałem, nie wiem, nie pamiętam, na 40, Chyba tak, na 40 miałem. To niestety, bądź niestety, ale nic mi się tylko nie robiło, tylko oczywiście mnie było dobrze słychać, tylko oczywiście maszynki było słabo słychać, czyli na przykład 60 była praktycznie w ogóle nie było jej słychać. Teraz podejrzewam, że to jest to samo, bo akurat 60, ten bynajmniej mod jest strasznie, ale to strasznie cichy, więc no niestety <clears throat> nic nie poradzę. Akurat czwóreczka ta, co oczywiście jeździ przy oczywiście, no nie wiem, przy RCW, jest akurat głośno, więc akurat to jest spoczko moim zdaniem. Więc akurat pod tym względem spoczko, że głośniutka jest, więc mam nadzieję, że nie będzie mnie zagłuszać, bo jak patrzyłem wcześniej, no to nie powinna mnie zagłuszać generalnie, jak tak mówię normalnie. No ale oczywiście zobaczymy wszystko, jak wrzucę na YouTube'a, jak będzie mnie słychać oczywiście. Mam nadzieję, że dobrze, no ale zobaczymy też, nie? No ale też zobaczę też na pewno na nagraniu. Jak nie, no to najwyżej wezmę program i się troszeczkę przyciszę, nie? Ale to tam raczej wątpię. Ciekawe, czy będzie mi się chciało, podejrzewam, że nie, ale no zobaczymy, zobaczymy. A więc dzisiaj taki let's play z rozwożenia wapna. Też nie chcę jakoś dużo robić, znaczy dużo robić, no dużo akcji po prostu robić. Na ostatnim odcineczku chyba z tej seryjki był 40-minutowy, tak jak mówiłem, że miały let's playe być po prostu bardzo krótkie. Tak wyszło mi po prostu 40 minut. Ten mam nadzieję, że będzie krótszy. Maksymalnie do 20 minuty, chociaż pewnie jak powiedziałem maksymalnie do 20 minuty, to pewnie będzie gdzieś do kolejnej 40 czy tam do której. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Czy miejmy nadzieję, no, jeśli wam się podoba, oczywiście jeśli wam się takie coś podoba, czyli jeśli chcecie, żebym robił takie let's play, to oczywiście strzelcie łapkę w górę, bo i napiszcie w komentarzu po prostu, bo akurat to trzeba powiedzieć, że naprawdę pierwszy odcineczek bardzo dobrze przyjęliście z tego z let's playa. 8 łapek w górę, więc jak dla mnie to jest naprawdę dobry wynik. Jeden z wyższych chyba wyników, bo mam jeszcze to rekord łapek w górę, to nie wiem, czy to właśnie ten filmik let's playa zrobił. Chociaż nie, z innej seryjki chyba mam ten. Można by, że jest taki najlepszy oceniony filmik, no to chyba jest 15 łapek w górę, czyli 12. Ja nie pamiętam jaki ten filmik, ale około tego. Tak, chyba tak, dobrze mówię. Więc, no ale tak czy siak bardzo dobrze moim zdaniem przyjęli się taką, można powiedzieć, taką luźną seryjkę, więc mam nadzieję, że ten też odcineczek też dobrze się przyjmie. Miejmy nadzieję tego oczywiście. Od tego co gada. No taka prawda, nie? No. <clears throat> Ogólnie. To tak sądzę. Dobra. Chyba już więcej nie będziemy ładować, chociaż spróbujemy jeszcze jedno, bo podejrzewam, że jeszcze z jedna może się zmieścić. Łyżeczka. I chociaż nie, może się nie mieścić. No ale zobaczymy zresztą. Czekaj, to ma 500 kilo łyżeczka. Jak dobrze pamiętam, jak kupowałem w sklepie. Znaczy kupowałem, to wujaszek, Staszek, no ale dajmy na to, że ja kupowałem. O mój Jezu, ja myślałem, że tutaj RC wróciła.
Chyba 500 kilo. Łe, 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 dobra. Pełne. Panie Stasiu, pełne. <clears throat> Pełne roboty. Ręce pełne roboty są. No dokładnie. To tak. Łe, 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 łe. Dobra. Gasimy sobie oczywiście siunkę, bo szkoda paliwa. O. I jedziemy oczywiście. Do przodu jedź. O. Sobie chociaż... A nie, czekajcie, zaraz przedest się oczywiście w środku. Oczywiście w środku najlepiej. Moim zdaniem, tak? No. Oczywiście, że czekaj. Czekajcie, czekajcie. O, najlepiej. No akurat trzeba jeszcze mniej więcej zrozumieć. Może nie, że zrozumieć, ale tak przyzwyczaić się do tej szerokości. Te RCW chyba rozrzuca, jak dobrze pamiętam, na 5 metrów. Więc całkiem, całkiem spoko. Spoko, oczywiście szerokość robocza, jaką robi oczywiście te RCW oczywiście. Więc moim zdaniem spoczko. O, proszę bardzo, jakie bruzony są, możliwe. Tutaj oczywiście wujaszek Staszek ostatnio żniwował. Więc proszę bardzo. <clears throat> Więc żniwowane było tutaj ostro. Wiecie co, ja się od razu przetnę, bo też nie ma co jeździć dookoła. Ja się sobie przetnę tutaj mniej więcej, o, w środku. Znaczy, no środek może tutaj nie jest, ale się przetnę i będziemy tak jeździć w kółko. Moim zdaniem spoczko to by wyglądało. Oczywiście. Kurde, ja tutaj patrzę, że naprawdę wolno na 200 godzinę starcza wapna, nie? O, tak sobie patrzę. Ale dobrze, mam nadzieję, że jeszcze jeden przyjedzie i zrobimy tutaj zresztą. Moim zdaniem spoczko będzie, no ale zresztą chyba realnie, bo no taki mały zasyp, powiem tak szczerze, tego RCW, moim zdaniem tak czy siak jest chyba dobrze. A teraz oczywiście trzeba znowu oczywiście na drugiej kamerze, żeby tam mniej więcej zobaczyć, czy to sięga, czy nie, żeby oczywiście mijaczka nie robić. Oczywiście mijaczek to jest bardzo zła rzecz. To trzeba oczywiście powiedzieć. Czekajcie, troszeczkę w lewo. O, no można jechać mniej więcej. Miejmy nadzieję, że to mniej więcej prosto. Łe, troszeczkę, łe, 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 troszeczkę krzywo pojechałem. Ale dobra, nieważne. Później na śladach będzie widać, że ktoś pijany to robi, nie? No właśnie, tak to nie będzie. Ale no trudno się mówi, nie? Żyje się dalej. Dobra. Ciekawe, czy starczy nam w tamtą stronę, no ale zobaczymy oczywiście. Miejmy nadzieję, że tak. No akurat tutaj wcześniej... Aha, no, niestety nie starczyło nam. A oczywiście wcześniej, nie, to była wcześniejsza godzineczka oczywiście. Przyjechała oczywiście ciężaróweczka z wapnem. Więc tutaj oczywiście było około 20 ton przywiezione wapna, jak ktoś by się pytał. A więc ciekawe, czy starczy. Akurat, no starczyć na pewno starczy.
Akurat jestem tego pewien. Więc dobrze, dobrze, mam nadzieję, że starczy. Chociaż gorzej jak nie starczy, to wtedy będę troszeczkę zapłakany, ale no, <laughs> zapłakany będę. Ogólnie. Dobra. O. Dobra. Ojeju, i gitarka. Siema. Kurde, mam już 12, 13 minutkę, my dopiero drugi rozrzutniczek rozdzieliliśmy. Tak czy siak bardzo dobrze moim zdaniem. No akurat tutaj raczej jest więcej ładowania niż oczywiście jeżdżenia. Oczywiście gdyby była większa łyżka, to też by było lepiej na pewno, no ale no niestety tylko jest taka. Generalnie moim zdaniem w takiej łyżce to minimum 800 litrów powinno się mieścić. No niestety tutaj się mieści tylko, tak jak mówiłem, chyba 500, czy tam nawet 450 dokładnie chyba, żeby, no dokładnie nie pamiętam, ale coś takiego. Jak tak sobie teraz myślę, że no można to z 800 litrów ważyć, ta łyżeczka, no ale tak czy siak nie ma też tragedii. Też z drugiej strony, żeby może i dobrze, że tak jest, bo chociaż troszeczkę poładujemy tą 60, a nie że praktycznie 3 łyżki, no 4 łyżki, to był pełny oczywiście rozrzutniczek wapna, więc może i w sumie dobrze. No ale tak czy siak nie ma też tragedii pod tym względem. No taka prawda, no. Ale tutaj będzie talerzowanko, co? Akurat może nie na tym polu, ale akurat talerzowanie widzę akurat na tym polu. No, generalnie na tej serii, znaczy na tym let's playu można by też dużo rzeczy będę miał zaplanowanych. No, zacząłem, jak to powiedzieć, no nie wiem, jak to nie zacząłem, nie, tak to się nie mówi, czekajcie, czekajcie. Leciało mi to z głowy, ale pomysły mam takie na przykład jak na pewno opryski, że na innej serii na pewno, no akurat na innych seriach nie robię jakoś dużo oprysków. Znaczy oprysku, no tam od czasu do czasu robię, tylko oczywiście tutaj jakbym robił te opryski, no to oczywiście w ścieżkach, w ścieżkach, tak jak mówię. To jest moim zdaniem spoczko by było, gdybym właśnie takie coś zrobił. I takie tutaj na przykład, o ja to widzę na przykład tutaj pole owsa. O kurde, jaki to był klimat, co? No, pole, ojej, pole owsa, nie? Oczywiście w ścieżkach, no może owsa, może nie, bo jest taki może brzydki jest. Znaczy, no zależy w jakim stadium wzrostu, bo tutaj taki, co tutaj jest po prawej stronie, no to taki, no jak mam być szczery, no taki mech-mech jest, bo czy bynajmniej mi się nie podoba. Takie stadium wzrostu, takie, no takie 2 na 10 można by rzec. Takie na przykład, no, tutaj raczej już nie będzie, bo to już za późny miesiąc, bo tutaj mamy chyba, jak dobrze pamiętam, czerwiec, czy nie, mamy chyba, nie październik, tylko lipiec mamy chyba tutaj. Dokładnie nie pamiętam, ale ponieważ też chmury są wyłączone, to też dlatego nie pamiętam.
Tak i tak chyba lipiec, więc no tutaj to by było na czerwcu pewnie było trzeba robić te opryski, ale na przykład nie, chociaż jeszcze nieważne zresztą. Ale wiem o tym, że chyba jedno stadium niższe już by było moim zdaniem lepiej to wyglądało. I to o wiele, wiele lepiej. Oczywiście to by wyglądała ta tekstura owsa wygląda moim zdaniem. A więc na pewno kiedyś taka coś się pojawi. No ale prędzej tego to oczywiście też się będzie musiało się pojawić oczywiście sianokosy, bo oczywiście też sianokosy tutaj oczywiście no może sianokosy, to tam akurat dużo robię sianokosów, ale zaraz w sumie dojadę na tamtą stronę, to wam zaraz coś pokażę. Jedna łączka, która może, no akurat może nie wszystkim się podobać oczywiście, ale mi bynajmniej się podoba i tam muszę zrobić te sianokosy. No jak nie zrobię, to będę wściekły, nie? Więc mam nadzieję, że tam zrobię w przyszłości. Oczywiście, ale tak czy siak mam nadzieję, że zrobię. Akurat tam ta łąka moim zdaniem ma taki klimat, że to naprawdę szok. No to jest oczywiście tylko moje zdanie. <laughs> Akurat moje zdanie jest mało warte. Chociaż no zależy, nie? Ale no nieważne. Akurat tamta łączka, zaraz sobie wam pokażę. Tam pod laskiem, no oczywiście troszeczkę musiałem ja troszeczkę przerobić troszeczkę tą łączkę. Ale po przeróbkach, no tak można powiedzieć własnych, naprawdę spoczko moim zdaniem wyszło to. Czekajcie, w sumie dojadę tutaj i wykręcę sobie. Oczywiście. I wam pokażę od razu tą łączkę. Tutaj jeszcze będę musiał parę modów dodać, bo jeszcze tutaj parę modów zapomniałem. O tej łączce, o proszę bardzo, Forsza i zjechał sobie tutaj z pola i już ta, o, i ta łączka, nie? No akurat moim zdaniem, jeszcze ta trawa, nie? To jest w ogóle super, ładnie. No akurat moim zdaniem spoko to wygląda. A więc mam nadzieję, że zrobię tutaj sianokosy w przyszłości. No w przyszłości, na pewno, no, w niedalekiej, na pewno niedalekiej przyszłości, no ale zobaczymy, jak to tam wyjdzie. No ale to akurat na spokojnie. Proszę bardzo. A my dalej lecimy z robotą, bo oczywiście robota sama się nie zrobi. A wapno musi być rozwiezione, bo tutaj oczywiście rzepaki będą siane. Więc trzeba szybko skultywatorować i siać. Właśnie, bo to terminy gonią na tej serii. Chociaż to no, jeszcze ciężko nazwać serię, bo oczywiście tutaj raczej nie grałem pod tym względem, że rozwojowo, tylko oczywiście to co chcę, wchodzę i robię. Akurat wapno nigdy, znaczy nigdy, kiedyś tam robiłem na pewno, nie? Tylko po prostu nie na polskiej serii. Ale postanowiłem, że dawno nie było, to mówię, dobra, trzeba zrobić w końcu, nie? I akurat ta seryjka jest pod tym względem bardzo spoczko, że co chcę, to wchodzę i robię, więc jest akurat spoczko w takiej serii, można powiedzieć, let's playowej. Aha, ja mówię, co tak szybko jadę? A ja już pamiętam, a ja już nie wrzuciłem tego z tego, z wyższych, jakby, wyższego zakresu. O, nie, to już, o, tak, taka prawda. Dobra, to sobie mijaczki robię po jednej i po drugiej stronie, ale zróbmy chociaż po jednej sobie tylko.
Ale kozacko jest to rozwiezione, no niestety to nie jest jakoś wybitnie. O, oczywiście gdyby były to GPS-y, no to ta, to pogadać się. Ale niestety, że tutaj GPS-ów nie ma na tej polskiej wsi, bo to w takim sprzęcie GPS-a no to ciężko, żeby miał człowiek. Więc no niestety, nic to nie poradzimy, no ale niestety GPS-ów nie ma, więc troszeczkę też krzywo jest rozsiane. Ale akurat jak, aby większych mijaczków nie było, to tak to będzie dobrze, no, to prawda. Dobra, też nie chcę jakoś robić, bo też można powiedzieć, że troszeczkę jest na pewno zanudzające, jeśli ciągle jeżdżę tą czwóreczką i z rozsiewaczem. A, oczywiście, więc też nie chcę przedłużać. A więc my zejdziemy nasz tam i będziemy kończyć, bo też nie ma co. To też będzie około 20 minuty, co? Tak jak mówiłem. No, panie Maj, to 19 minutka, więc to już w ogóle spoczko. Więc co, na pewno jeśli taki akcentem, jeszcze sobie, o, teraz to już w ogóle. Więc jeśli takim akcentem, kiedy proszę bardzo, nasza czwóreczka z RCW skończyła, może nie całą robotę, ale praktycznie całą, będziemy kończyć odcineczek. Więc jeśli wam się oczywiście spodobał taki odcineczek z Let's Playa, to strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, było mi bardzo miło, gdybyście to zrobili. Zapraszam was na Discorda, bo tam akurat duże zmiany się robią. Może nie dokończony jeszcze Discord, ale na pewno nie, prędzej czy później zostanie on dokończony, więc tam serdecznie zapraszam. No i co? Do kolejnego odcinka. Na razie, trzymajcie się i cześć!